Witam Was, kochani, serdecznie na kolejnej sesji ze strategii MFM. Tak w zasadzie, pierwsze pytanko od razu do Was, zaczynamy z grubej rury. Czy zostało wszystko przerobione, tak? Wcześniej już tu się pytałem, wiem, że tu chłopaki mają, jak reszta. Wiem, że Madzia, tak? Madzia, ty jesteś nowa. Joasia, jeszcze kolejna Madzia i Roxana. Czy Roxana też przerobiłaś wszystko? Przerobione, super, dobra. Jak Joasia i Madzia druga? Jesteście dziewczyny nowe, pierwszy raz, dajcie znać chociaż na czacie, jak nie chcecie nic mówić, jak możecie mówić, to się tam odmutujcie, powiedzcie, żebym wiedział, co tutaj dalej po prostu przerabiać.
No hej, ja jestem pierwszy raz, także tak obserwacyjnie. Chwilowo.
Obserwacyjne, dobrze, dobrze. A druga Madzia jest? Nie mam nazwiska, więc tutaj nie mogę. Tu jest jeszcze Madzia Poznańska, jest jeszcze jedna Madzia, ale nie wiem, czy ona jest dostępna. Chyba nie ma. Dobrze, dobra. W takim razie tak, Joasiu, tutaj dla Ciebie szybko w skrócie, tak? Jak to dla osób nowych zawsze wprowadzam. Jeżeli chciałabyś tutaj zacząć z nami przygodę tutaj w scalpingu, jeżeli chodzi o indeksy, wiadomo, jak każdy edukator, mamy checklistę, zaczynamy tutaj od checklisty. Checklista jest nowa, przerobiona, także i ona tutaj jest do pobrania i czeka na Ciebie. Jeżeli chodzi o wideo i system cały wprowadzający, są już nowe bootcampy, kurczę, ja już rozmawiałem z chłopakami, ale widzę, że jakoś tam się nie spieszy, mają ważniejsze rzeczy do roboty. Co musisz przerobić? Zaczynasz od sesji od 9 stycznia, czyli sesja wprowadzająca do strategii, to jest raz, czyli ustawienie indykatorów i jak wchodzić w transakcje, kiedy je zawierać z interwału M1. Kolejna struktury rynku, to jest druga sesja. Bardzo ważna z racji tego, że jeżeli nauczymy się struktury rynku, to w zasadzie jest to najważniejsza rzecz z racji tego, że struktura podpowiada nam, w którą stronę będziemy się poruszać, tak, na tym rynku i czego będziemy szukać, czy bardziej odwrócenia się ceny, czy bardziej kontynuacji trendu. Dalej, opory wsparcia, wyznaczanie stref.
Również kolejna bardzo ważna sesja. Każdy opór, który staje się wsparciem, a wsparcie staje się oporem, jest jedno z najważniejszych miejsc, które my zazwyczaj szukamy i obieramy do tego, żeby szukać wejść w transakcje. Rola interwału M3, M5, Joasiu, to jest jedna też z ważniejszych sesji z racji tego, że my bazujemy tutaj właśnie na interwale M3, M5, żeby później potwierdzić się w M1 już odnośnie wejścia. Tu omijamy omówienie zagrań i konsolidacja, i jak się w niej odnaleźć, jak się w niej poruszać, tak, żeby najlepiej omijać. Bardziej szukamy trendu bądź jakiegoś odwrócenia. Jeżeli już coś takiego jak konsolidacja powstaje, odpuszczamy totalnie granie, tak? Może ona być przez godzinę, może być przez dwie, przez trzy. Najważniejsze, żebyśmy później po prostu złapali wyjście z tej konsolidacji i szukali dopiero wtedy wejścia, kiedy ta konsolidacja minie, tak? Jeżeli chodzi tutaj o całą resztę, no to wiadomo, że jak obejrzysz wszystkie, no to już później leci cała reszta, która tutaj jest. Niwelowanie stop lossa, również bardzo ważna sesja, tutaj tłumaczyłem, Mikołaj bardzo fajne pytanie zadał, omawiane to już było wcześniej, aczkolwiek zawsze będę powtarzał, że jeżeli istnieje taka potrzeba kogoś, kto potrzebuje omówić pewne kwestie, tak, możemy to robić na sesjach, możemy to przewielać z racji tego, że po to one są, tak, żebyście wy się jak najszybciej tego nauczyli. Świeczki, tak, jeżeli chodzi o wykorzystanie świeczek potwierdzających, to jest chyba bodajże ostatnia wtorkowa sesja, również bardzo ważna, tam byłem chyba z Adasiem i jeszcze z kimś, też dwie nowe osoby, które dopiero do nas dołączyły, bardzo fajnie wytłumaczone, bardzo fajne powiedziane, czego szukać, jak tych świeczek szukać i jak one powinny wyglądać na wykresie, żebyśmy mogli również znaleźć pewne wejścia bądź odnaleźć się w tym, w którą stronę ten wykres dzięki tym świeczkom, które tam omawiam, będzie podążać, tak? Czy to w górę, czy to w dół. I kolejna rzecz, Joasiu, tak, galeria wejść, ja tu troszeczkę można powiedzieć, że przespałem, ostatnia jest tutaj ze stycznia, ale i tak, i tak wiadomo, one się przewielają. Cały czas te zagrania staram się wrzucać z trendem, żeby Wam tutaj po prostu ułatwić to zadanie, żeby nie obracać tego trendu, z racji tego, że najlepszym przyjacielem naszym, wiadomo, jest trend. I jeżeli gramy z trendem, jesteśmy w stanie więcej tych pipsów złapać, niżeli starać się obracać, z racji tego, że te obrócenia niekoniecznie muszą być Jakby to powiedzieć, sama dywergencja nie tworzy nam obrócenia się ceny, muszą powstać jeszcze dodatkowe czynniki, aby coś takiego się utworzyło. Także tutaj galeria zdjęć i galeria wejść jest po to, abyście zawsze zobaczyli nie tu, gdzie jest wejście, ale to, co dzieje się wcześniej, tak? To, co dzieje się wcześniej na naszych indykatorach i to, co dzieje się wcześniej na naszym wykresie, aby skupić się właśnie na tym, abyście w ciągu tych 2 minut, 3 czy nawet minuty podjęli właśnie tą decyzję, że właśnie tak teraz będziemy wchodzić, żeby wiedzieć, na co czekać, tak? Jasne, Jasiu?
Wszystko, wszystko, wszystko jasne. Wszystko jasne.
Super. Jeżeli znowu czegoś tutaj po prostu nie spamiętałaś, sesja będzie nagrana, można ją sobie z powrotem odtworzyć od samego początku i sobie przypomnieć. Dobrze, kochani, w takim razie, o, jest Emilo, siemanko, siemanko Emil. Jest i on, wielki powrót.
Cześć.
Siemanko, siemanko, długo cię nie było.
No, 2 miesiące.
O, dobrze, dobrze, ale miło cię widzieć z powrotem. Dla ciebie również wszystkie sesje od 9 do przerobienia, bo te jednak te miesiące tutaj styczeń i luty były dość intensywne. Jeżeli chodzi o sesje, one są typowo takie wprowadzające. Może troszeczkę będziesz widział zmian, dlatego warto sobie je otworzyć w wolnej chwili i zobaczyć, co się pozmieniało. Troszeczkę gdzieś ułatwiłem, jeżeli chodzi, chyba ułatwiłem, nie wiem, Piotruś, daj tutaj znaka z Mikołajem, czy jest to troszeczkę ułatwione niż tam w tamtym roku żeśmy na początku gdzieś się bujali, bo tak naprawdę są pewne kwestie i pewne wytyczne tych wejść, gdzie tak naprawdę one się codziennie przewielają. Nie wiem, czy to Piotruś z Mikołajem widzicie, ale ja to po prostu aż gołym okiem widzę, że warto po prostu poczekać na to jedno bądź dwa i one są naprawdę dość fajne, dość mocne.
Jest prościej na pewno, pod niektórymi względami łatwiej to wejście wyszukać. No tylko głowa, no nie?
Tak jest, cierpliwość, tak jest, cierpliwość.
Standardowo. Ale tak, no to ten schemat jest fajny, no nie? Jest dużo tych tipów powiedziane i warto na to zwracać uwagę i wykorzystywać to, no nie?
Tak, ja dokładnie też się podepnę pod to i nie szukanie tych wejść z M1, tylko skupienie się bardziej na tych wyższych M3, M5, plus dodatkowo te indykatory M, 9 z 20 też dużo podpowiadają.
Tak jest, tak jest. Dobrze, kochani. Sprawdźmy sobie w takim razie, zobacz Mikołaj, fajnie sobie tą strefę wyznaczyłeś, to co mówiłem, tak? Patrz, skupiamy się na wyższym interwale, Tak jak powiedziałem, pójdzie do domknięcia, te ostatnie dołki, tak, są już pomału domykane. Jak sami widzicie, gdzieś już ten wykres cały czas się pnie nam do góry. Co tutaj było bardzo ważnego na tej H1, tak, kazałem tutaj obserwować, czy to M30, czy to H1. Bardzo ważna strefa tutaj jest ostatni szczyt, ostatni dołek, ostatni tutaj szczyt i on zostanie tutaj przebity. Jeżeli już tutaj zostaje przebity, musimy iść na pewno do domknięcia, tak, i to się wszystko tutaj dzieje od godziny właśnie 15 po godzinę 16, tak, cały czas się pną do góry. Można było naprawdę tutaj fajne ilości pipsów zbierać, jeżeli chodzi tutaj o to wejście w tym miejscu, tak, bardzo fajne. Można było tutaj próbować, jeżeli chodzi o to. Później, tak, dobrze mówię, stykają nam się indykatory, jest zieleń? Jest zieleń, tak? Jest zielono, zielono mi, super. Także tutaj można śmiało próbować. Kolejne bardzo fajne tutaj wejścia z tego, co widzę, no tutaj ten gap mi się troszeczkę tutaj nie podoba, ale tutaj bardzo fajnie nakręcają się, jest świeczka potwierdzająca, przecinająca te ostatnie szczyty, które są tutaj po lewej stronie, także tutaj było kolejne wejście, zobaczcie, ile tego jest. W tym miejscu jest domknięcie, tworzymy potrójny dołek, świeczka potwierdzająca, tak, znowu kolejne wejście, tutaj w zasadzie ino tylko niebieska, tak, przecina nam ten punkt 0. Bardziej wolałbym, żeby te linie na tym MACD, jeżeli gramy w danym kierunku, były ukierunkowane już ponad punktem 0, jeżeli gramy w górę, jeżeli gramy w dół, linie muszą być troszeczkę poniżej, także tutaj bardzo fajnie, tutaj może troszeczkę ta pomarańczowa nam odjechała, no ale bardzo mocny, tak, bardzo mocny ten dołek, potrójne dołki, tak, zobaczcie, nie przecinają tutaj, tak, nie przecinają, tu jest jedynie tylko domknięcie, gdzieś tutaj dochodzą i tak jak tutaj wcześniej wspominałem, gdzie oni dochodzą na interwale H1, zobaczcie, tu jest tylko domknięcie H1. Jest domknięcie H1, jest świeca potwierdzająca na H1 w tym miejscu, lecimy, przecinamy ostatnie szczyty, robimy retest, tak, i zbieramy to, co idzie tu, to, co idzie tu. Prosta sprawa, tak? Prosta sprawa, dobrze mówię? To jest tu, a nie, przepraszam, to już było, gdzie ja tutaj gdzieś powędrowałem troszeczkę za daleko chyba, tu jest 19, 7, tak, troszeczkę za daleko powędrowałem. Gdzie ja żem tutaj poleciał? Dobrze mówię? Jakie tu są strefy? A, opieramy się na ostatnim szczycie, czyli tu się opieramy na ostatnim szczycie, dobrze, przepraszam najmocniej, troszeczkę się zagalopowałem. Tutaj w tym miejscu o 21 dobrze na H1, tutaj było domknięcie z Wczoraj to było podejście, domknięcie i wtedy wyjście. Dobrze, to jest jeszcze z wczoraj, ze środy, także no tutaj też solidną ilość pipsów można było sobie skrobnąć, ale jeżeli chodzi tutaj o ten wykres dzisiejszy, naprawdę moim zdaniem tutaj, a co ja wam tutaj podaję, kochani, a nikt mnie tutaj nie zwrócił uwagi, że ja tutaj na 15 siedzę, co? Zobaczcie, wejścia z 15, z samej 15, tak? Trzy wejścia z samej 15. Gdzieś tutaj się zagapowałem, bo widzę, że mi coś nie pasuje, że tu jest godzina 21. Ja tutaj przeskakuję na jedyneczkę, żeby tutaj zobaczyć, co się działo, tak? No tutaj jak najbardziej troszeczkę dalej. Przesuniemy sobie elegancko jedno wejście. Jeżeli chodzi tutaj, tak, o to, co tu się wydarzyło, to jest tu, to jest to wejście tutaj, tak? Cierpliwość, cierpliwość, kochani, przepraszam, tutaj w tym miejscu to jest cierpliwość z racji tego, że no mamy, tak, mamy ten podkład, o którym zawsze ja mówię, żeby powstała chociaż jakaś taka czerwona jedna świeczuszka, żeby zagrać na tą jedną świeczkę, a nie wypalać się z takiego mocnego strzału. Co tutaj się dzieje? Jedynym minusem jest to, że mamy tutaj coś do pokrycia z lewej strony, ale zobaczcie, co się najpierw dzieje. Najpierw domykamy, retestujemy ostatni tutaj szczyt i mamy tą świeczkę potwierdzającą, tak? Mamy tą świeczkę potwierdzającą, więc tutaj bardzo fajne wejście. Znowu nam się pojawia potencjał dość spory, bo nie ukrywam, tutaj byśmy mieli stop lossa raptem 11, 12, 15 pipsów maksymalnie, pierwsze TP w 15 minut, potencjał na 56, no i później zobaczcie, tak, no wystarczyło troszeczkę wytrzymać, gdzieś na 70 parę pipsów znowu nas podciągnęło, więc to fajnie wyglądało. Tu widzę kolejne bardzo fajne wejście, jak najbardziej. Zobaczcie, co się dzieje na MACD. MACD cały czas nie ma przebicia tutaj tego ostatniego dołka, tak, czyli robię pierwsze zejście, drugie zejście, wyrównanie i tu już mamy pierwsze podejście. Tu zaczynają nam się zbierać, wszystko się przecina, przecinięcie chmury, wszystkie linie odwrócone w jednym kierunku, MACD, nasz histogram zielony, wszystko jest powyżej punktu 0, nasze RSI zielone, czyli mamy zielone światło do tego, żeby wchodzić. Lewa strona do tego momentu pokryta, tutaj akurat nam nie dociągają, w tym miejscu również, czyli oni gdzieś dopiero tutaj. Ale zwróćcie uwagę, to jest bardzo piękna rzecz, że jeżeli mamy fajny potencjał i ustawienie znowu na jedną świeczkę takiego stop lossa, to zwróćcie uwagę, że nawet wchodząc tu w transakcję, ustawiając stop lossa na 21, ten potencjał nam się cały czas wyciąga, bo tutaj nie dobijamy do naszej 20. Zobaczcie, jakie te stop lossy są małe przede wszystkim. Jak niwelujemy, tak? Jak niwelujemy nasze wejście, podpierając się właśnie takim schematem jak zielony, czerwony, zielony, tak? Jeżeli gramy w górę, jeżeli gramy w dół, wiadomo, czerwony, zielony, czerwony i zobaczcie, że podpierając się takim schematem, te stop lossy nie są jakieś takie magicznie, jakieś nie wiadomo jakie, tak, wielkie, tylko one są dosłownie na 20-30 pipsów, to jest maksymalnie, a potencjał takiego zagrania może być naprawdę spory. Przejdziemy sobie tutaj dalej, co tutaj się dzieje. No tutaj akurat fajnie to wyglądało, nie ukrywam. Fakt faktem tutaj był ten podwójny szczyt i ten podwójny szczyt został przybity, już to patrzyłem, więc tutaj najprawdopodobniej, jeżeli byłoby jakiekolwiek zagranie, bo fakt faktem ono się tutaj delikatnie nam pojawia i nie ukrywam, że tutaj no, jest, tak, jest ta zielona, tylko że ona jest troszeczkę taka może niekoniecznie fajna z racji tego, że domyka nam się poniżej naszego tutaj szczytu. Zaraz powstaje czerwona, zaraz powstaje zielona potwierdzająca, więc tutaj najprawdopodobniej albo stop loss, tak, albo zniwelowanie tego stop lossa poprzez wyjście gdzieś tutaj w danej strefie, żeby nie trzymać tej transakcji aż do samego końca, z racji tego, że nie tworzymy tutaj wyższego szczytu, tak? Jeżeli zwrócicie uwagę, musicie też uważać na takie rzeczy, tak? W tym miejscu, no chociaż jest tutaj, tak? Jest troszeczkę jest wyższy, ale tutaj po przebiciu tego ostatniego dołka na pewno bym tutaj rezygnował z transakcji na lekkim minusie, z racji tego, że widać, że ten wykres po prostu nie chce jeszcze, tak? Jeszcze nie chce wyjść, dopiero on gdzieś tutaj w tym miejscu zaczyna nam tutaj fajnie spadać, ale co się tworzy znowu na naszym MACD? Tu mamy jeden dołek, tu mamy drugi dołek, czyli mamy znowu taką dywergencję, można powiedzieć, że wzrostową i tu właśnie wtedy możemy sobie szukać jakiegokolwiek wejścia, tak? Czyli znowu zwracamy uwagę na nasze MACD, które jest tak naprawdę jednym z najważniejszych wyznaczników tego, w którą stronę gdzieś ten wykres będzie nam podążać. No i tutaj Piotruś chyba, tak, bodajże ty tam, Piotruś, coś kosiłeś w przeciągu dnia. Z tego, co widziałem, wrzucałeś bardzo fajne wejścia. Tutaj zobaczcie, znowu mamy schemat zielony, czerwony, zielony. Znowu mamy bardzo fajne podejście, jeżeli chodzi tutaj o to, jeżeli chodzi tutaj o ten spadek, czekałbym na to domknięcie z lewej strony, dopiero szukałbym tutaj wejścia najprawdopodobniej znowu z tej świeczki, tak, z racji tego, że mamy zielony, czerwony, zielony potwierdzający, więc tutaj z tej świeczki, chociaż tutaj po to, no, albo break even, tak, albo zbieramy to, co nam tutaj rynek podpowiedział i dał, dochodzą do ostatniego dołka, podpierają się na nim, a jest tutaj bardzo fajna, mocna strefa, jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o obrócenie się ceny. Zwróćcie uwagę, że oni tutaj tak mają to obrócenie się ceny z tej strony i tutaj mają te trzy ostatnie szczyty impulsem plus z retestem, więc ja to traktuję jako obrócenie się ceny i zobaczcie, że tutaj w zasadzie jakbyśmy taką jedną fajną postawili, no to wiemy, od którego miejsca, w którą stronę możemy zagrywać, tak? Także bardzo fajna strefa. Jeżeli o to chodzi, znowu tych wejść jest dość sporo. Mamy tutaj 11 godzina, nie, tutaj jeszcze bodajże chyba o 9, z tego co kojarzę, było jakieś wejście. Tu najprawdopodobniej, tak jest, tutaj najprawdopodobniej bym zaryzykował z tej świeczki, z racji tego, że mamy tutaj te wyższe szczyty, mamy ten impuls, jest fajny retest, znowu wychodzą, także tutaj stop loss troszeczkę poniżej ostatniego dołka, dociągamy do maksa, nie wiem tutaj, czy było chociaż 2 do 1, czy nie, zaraz sobie sprawdzimy, tutaj było 9 pipsów, lecimy po 18, 20, tak, czyli mamy te 2 do 1 znowu w przeciągu raz, 2, 3, 4, 5, 6, a tak, 6, 6, 7 minut, 20 pipsów, znowu bardzo fajne wejście z trendem. A już nie wspomnę tutaj, tak, wiadomo, że tutaj te wejścia dość wcześnie były i bardzo rzadko kiedy się zdarza, że na tutaj tej sesji azjatyckiej ten rynek aż tak bardzo fajnie wyciąga, tak, w jedną stronę. <clears throat> I tutaj taka rzecz się akurat wydarzyła, no ale zobaczcie, cały czas lecimy z trendem dzisiaj, tak, lecimy z trendem, tu jedynie jakieś zawahania, za chwilę znowu nam się ten rynek odpala, za chwilę znowu nam się odpala, za chwilę znowu nam się odpala, tak, i cały czas gdzieś tam podąża. Jeżeli przeliczymy sobie tutaj te wejścia od porannych godzin, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem wejść na ten moment z jednego instrumentu i podejrzewam, że nie licząc tutaj tego stop lossa, który jest z tej strony, raczej bym się skłaniał ku temu, że tutaj wszystkie te zagrania 2 do 1 na pewno zrobiły, tak? Czyli tutaj podejrzewam, że byłby stop loss w tym miejscu, może niekoniecznie te 2 do 1, jak sami widzicie, że ten wykres gdzieś nam tutaj podbił, a cała reszta na 100% poszła na 2 do 1, więc pomimo na pewno jakiegoś stop lossa czy dwóch, jesteśmy w stanie po prostu odrobić tą stratę. Dobrze, kochani, powiedzcie mi teraz tak, czy macie jakiekolwiek pytanka?